Pan Szymon Widera. Proszę bardzo, panie radny.
Tak pani przewodnicząca wzdycha, naprawdę. Dobrze, pani przewodnicząca, kilka mam kwestii.
Wzdycham, panie radny.
Proszę pozwolić, że połączę punkt oświadczenia z wolnymi wnioskami, bo będzie mi łatwiej, a wtedy tylko raz zabiorę głos. Po pierwsze, pan radny Kamil Dybich mówił tyle o manipulacji, a powiedział podczas swojego ostatniego wystąpienia, że gimnastyka korekcyjna została w Dąbrowie zlikwidowana. Dziwię się, że nikt z was tego nie wyłapał, ponieważ nie jest to prawdą. Znam kilkanaście dzieci, które na gimnastykę chodzą, w tym także moja córka. Druga sprawa jest taka. Tak jak mówię, chciałbym połączyć te wolne wnioski z oświadczeniami. Moi drodzy, na początku sesji mówiliśmy na temat statutu Rady Miejskiej, aby kierować swoje tutaj wnioski do przewodniczącej Komisji Prawno-Organizacyjnej. Mój wniosek jest taki. Po dzisiejszej sesji chciałbym prosić o albo zmianę mojego miejsca na sali sesyjnej, albo zmianę miejsca dwóch panów po mojej prawej stronie. To, co tu się dzieje, to nawet nie są przekupy na bazarze, to są głupie dogadywania, podśmiechujki tak zwane. Naprawdę dziwię się, że jesteście trzecią kadencję radnymi, a dalej tak mało wiecie z jakiegoś KINDERSTUBY, z reguł jest mi niezmiernie przykro. I trzecia, ostatnia sprawa, do której oczywiście za chwilę pewnie zainteresowany się odniesie. Do czterech rozmówców pan radny Dybich powiedział dzisiaj, no chyba mnie nie rozumiecie. No chyba do wszystkich zresztą, no nikt nie jest w stanie zrozumieć. Jest takie stare przysłowie. Skoro nikt nie jest w stanie cię zrozumieć, może problem nie leży w słuchaczach. Dziękuję bardzo.